Wiecie, co Włodek sobie kupił? Pokazywał mi dzisiaj rano, co mu przyszło do paczkomatu.
Przyniosę może.
Włodek kupił specjalny, w ogóle w nieoznakowanym opakowaniu lubrykant. Tu jest Włodeczek, o tam, Włodek, tam i idzie teraz po lubrykant.
Oj, faktura jest.
Na fakturę jeszcze kupił lubrykant.
Lubryfikator.
Jakie ty masz kody w działalności swojej, że możesz na fakturę brać lubrykant?
Wszystkie. Unboxing.
Jak Włodek potrzebuje coś nasmarować i nawilżyć, to się nie pieści w tańcu. To żarty na bok, to jest lubryfikator, nie lubrykant, żeby nie było. Ale ma on smarować, tyle że układy LPG, tak? LPG, CNG, ale będzie furka. Woo! Więc już wiecie, że Włodek jeździ na gaz. Czy ty będziesz wiedział?
Lepiej dbam o środowisko.
No właśnie, no chyba tak, nie?
Co? Tak.
Gaz jest lepszy niż benzyna, tak?
No na pewno. Ja bardziej dbam o środowisko niż tacy benzyniarze, co mają fury ścigałki sportowe jeszcze na benzynę, pieją wszystkim na lewo i na prawo, jacy to są eko i nie jedzą mięsa. Marcin Prokop kiedyś opowiadał w wywiadzie, że miał sportowe auto na gaz i potem się wstydził go tankować i jeździł tylko w nocy.
Mówisz serio?
A mnie Marcin przewiózł kiedyś swoim autem.
Nie tak wyobrażałem sobie bycie wyrywanym przez koreańską dziewczynę.
Na pewno niektórzy z was chodzą już do pracy i w tej pracy muszą spełniać jakieś obowiązki. Jak byście się czuli? Ludzie. Gdyby kazali wam się uśmiechać non-stop, znaczy może nie kazali, ale dodatkowo premiowali za to, że się uśmiechacie non-stop. Mielibyście wmontowane urządzonka, które sprawdzają, czy się uśmiechacie.
To, o czym dzisiaj mówimy, to jest idealne wręcz preludium do nadchodzącego filmu Joker z Joaquinem Phoenixem.
Każdy wyłapany uśmiech przez to urządzonko to kwota przekazana na szczytny cel.
Jak zacząłem czytać ten artykuł, jak zobaczyłem lead, pomyliłem się o 180 stopni, byłem przekonany, że to jest tak, że ty jesteś, załóżmy, pracownikiem banku, masz swoje biurko, swój kontuar, gdzie przychodzi klient i to urządzonko jest skierowane w kierunku klienta.
A co myślałeś? No. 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 Z kamerką?
I ty dostajesz punkty, jak się klient uśmiecha, czaisz. I dzięki temu masz ewaluację swojej jakości pracy w tym kontekście. Czy klienci odchodzą od ciebie po załatwieniu albo niezałatwieniu sprawy uśmiechnięci? Bo wiesz, ja sobie myślę, jak już przeczytałem tak, a kogo interesuje, czy się pracownik banku uśmiecha?
Ty masz wyciągnąć z nich wszystkie oszczędności, a oni jeszcze mają ci za to podziękować.
Tak jest. Ty mówisz, Frank?
Tak, poproszę.
To jest jak beton, jak marmur, granit, to się nie ruszy pani. Widziała pani przez lata, jak ten kurs? Płaska, jak ziemia.
Ale tam przy pani był taki duży pik do góry dwa razy.
Pani się uśmiechnie i pani podpisze.
Gdzie mam się podpisać?
<laughs> Tutaj. X. Nerki dwie?
Mam dwie.
To jeszcze tutaj bym prosił zaznaczyć. A wątroba jak tam? Dużo alkoholu? Nie się, proszę się uśmiechnąć.
No trochę.
Proszę pomyśleć o czymś miłym. O tym mieszkaniu. To tutaj jeszcze proszę X, tutaj data. A z mężem intercyza wpisana, czy nie ma rozdzielności moja matka?
Nie. Nie. Nie.
To proszę pomyśleć tak miło teraz o mężu. Proszę się uśmiechnąć do niego. Jak fajnie się wam będzie razem mieszkało w mieszkaniu, nie? Tutaj jeszcze proszę w takim razie i zaznaczenie tego pola, że oświadcza pani, że wszystkie przekazuje na rzecz oddziału banku.
Mm. Mhm. Mhm.
Tak. I proszę się uśmiechnąć teraz jeszcze.
Opracowaliśmy taki specjalny sensor, który stawiamy na biurku właśnie w punkcie obsługi klienta. Ten sensor obserwuje ruchy mimiczne na twarzy. W środku są algorytmy sztucznej inteligencji, które
No, bo tak określamy w naszym startupie uśmiech. To są ruchy mimiczne na twarzy. Rozpoznajemy ruchy mimiczne pozytywne i negatywne. I neutralne też rozpoznajemy. Ruchy mimiczne twarzy. Nie jesteśmy cyborgami w naszym startupie. Wczytaj uśmiech. Wczytaj uśmiech szeroki.
To jest tak jak w Terminatorze, jak Schwarzenegger chciał się uśmiechnąć i się uśmiechnął tylko ustami, a nie oczami.
Tak.
To jest...
Albo jak Zuckerberg na przesłuchaniu, pamiętasz to? Humans drink water now. Wczytaj... Nie widziałeś tego filmiku?
Be strictly enforced given the numbers that we have here today. If you're over your time,
Szybki quiz. Człowiek czy maszyna? <laughs> Szybko, teraz. Ile dajesz?
Maszyna, maszyna.
Maszyna?
No.
Wydaje mi się, że to może być coś humanoidalnego jednak.
Człowiek czy maszyna?
Co? O właśnie, to tamto widziałem.
Wchodzi mi od razu, chce się pracować.
No tak, tamto widziałem.
Od razu chcę pracować.
Ej, a wiecie w ogóle, że to jest prawdziwa tapeta Włodka i to nie jest ustawione pod odcinek?
No właśnie. Ja od razu chcę pracować, jak to widzę. Po prostu jest tak. Fajnie jest zbierać pieniądze dla kolegi, który potrzebuje pomocy finansowej, ale nie ukrywajmy w tym wszystkim, bądźmy transparentni, że cała ta akcja ma też pomagać w tym, żeby klienci sobie myśleli, no ależ ci ludzie są uśmiechnięci, no po prostu, no jaki miły bank, po prostu w innym banku to się nie uśmiechali, a tutaj się uśmiechają, jakie to jest w ogóle super.
Nie ma chyba lepszej firmy, nie mówię teraz konkretnie o tym banku, tylko każdej placówki finansowej, ewentualnie urzędu, żeby zapoczątkować tam taką akcję u nas pracownicy uśmiechają się. Z czym ci się kojarzy bank, oddział banku? Nie wiem, kiedy w ogóle ostatnio byłeś w oddziale banku, tak swoją drogą, nie?
A niedawno.
Ale tak?
No. Dzień dobry, panie Karolu, czy możemy pomóc? Chciałbym zainwestować 20 tysięcy euro. Bardzo proszę zapoznać się. Nie, no, raczej jest tak, ja myślę, że jest tak normalnie w bankach.
Nie byłem nigdy w takiej sytuacji.
O, pan Karol! Dzień dobry, czym możemy pomóc?
Można ciszej.
A, tak, tak. Co się stało?
Proszę się tak nie uśmiechać. Wcięło mi kartę, nie mam pieniędzy.
Nie ma pan pieniędzy, tak? Aha.
Tu moi widzowie mogą przechodzić.
Aha, widzowie. A panu zależy na opinii.
Proszę o ciszę. Czy jest taka opcja szybkiej pożyczki?
No, no. Jest. Mamy coś takiego jak szybką pożyczkę.
Ciszej, nazwijmy to inaczej. Dobrze? Proszę powiedzieć, że zasilenie konta.
A, nie ma pan pieniędzy. A na co pan wydał?
Proszę ciszej.
Bo niedawno 20 tysięcy złotych miał pan na koncie.
Proszę o... Po prostu potrzebuję.
Potrzebuje pan.
Można to było załatwić tak ciszej, to byłoby... I proszę się tak nie szczerzyć przy tym wszystkim.
To ja zadzwonię do swojego zwierzchnika i zapytam, czy możemy panu udzielić już czwartej pożyczki, bo jeszcze pan tamtej...
Prosiłbym jednak. Wie pan, kim jestem?
No właśnie wiem, youtuberem i z tym mamy największy kłopot. Już właśnie lepiej by było dla pana, jakbym nie wiedział, to może by pan dostał tą pożyczkę, a tak to słowo. Nie dawać, no, nie dawać.
Czemu my nie dostajemy ekstra pieniędzy za uśmiechy do naszych widzów? Tak sobie teraz pomyślałem.
No i tak wystarczająco uśmiechamy, wydaje mi się. Dużo się uśmiechamy.
No pokaż. Wczytać uśmiech, Włodek. Sudo minus 13? Uśmiechu. Nie wiem, co złego, bez sensu, nie? Nie mówi się sudo minus 13. To format C?
Slash, slash.
Sudo format C. Karol i jego Linux.
<laughs> Dobrze, to...
Sudo minus 13.
No bo żeby minus śmiechu...
No. Ale sudo to jest tylko, że uprawnienie administratora. A jeszcze musisz komendę do tego potem.
No to... Sudo, smile, minus 13, minus 13.
O. Lepiej. No.
Plus 2.
Dzień dobry, mam pytanie natury higienicznej. Czy po zakończeniu nagranego odcinka wrzucacie ciuchy do prania, czy je donaszacie?
Dzień dobry.
Pozdrawiam serdecznie, Justyna z mężem.
Widzę, że się uśmiechasz, więc wiem, jaka jest odpowiedź. <laughs> Piona.
<laughs> A ty? Ty też?
No to na szacie, no.
No bo to jest też pół godziny raptem, no to co to ten...
No to jest oczywiste, no tak.
Czemu się mamy tłumaczyć właśnie, ja się też pytam, co jest jakieś przesłuchanie, czy co?
Się... Jest git. No jasne, że do nasza...
Donaszali też byście donaszali.
Czy nie? Czy lepiej powiedzieć, że jednak... Że wyrzucamy w ogóle, nowe kupujemy.
A w ogóle nowe kupujemy.
Nowe kupujemy, w ogóle no...
Balenciaga.
Balenciaga. Balacięga?
O 3,5 tysiąca złotych za buty.
No. Nie słyszałeś o tej firmie nigdy?
Miesiąc temu mi kolega powiedział, że są buty, właśnie mi się coś kojarzyło, Balenciaga właśnie jakieś za 3000 złotych.
No, na przykład, no. No lekko, ale one są od ręki w Witkacu do kupienia.
Ale nie wiedziałem, że są...
Nie chodzisz do Witkaca na zakupy nigdy?
Co to jest w ogóle Witkac?
Wiesz, co to jest Witkac? To jest luksusowe centrum handlowe w Warszawie.
Nie. No ale ma 4,1 tylko na Google.
Ty faktycznie słaba, słaba recenzja.
<laughs> Słabo.
No masz tam Balenciagę, masz Gucci, masz Louis Vuitton, masz Chanel.
A, czyli same top of the top.
Tak. Spuentujmy to jakoś, Włodeczku.
Nie da się tego spuentować. To jest niepuentowalne.
Włodeczku, jak ty... Co ty powiedziałeś? W ogóle no...
Balenciaga. To jest niepuentowalne, Karol. To jest niemożliwe do spuentowania. Tutaj to jest błąd w Matrixie. Pewnie ceny są złe na stronie. Pewnie jest o 1 0 za dużo. O to musi chodzić. Już rozkminiłem.
My to Balenciaga na nogach, nikt nie może się równać, chłopak.
Niezależnie od tego, jakiej marki ubrania macie na sobie i czy was bulwersują ciuchy drogie, czy nie, pamiętajcie, żeby przy tym wszystkim pozostać. Tak jak Włodek.
Tak, nie zapominać, żeby być.
Lekko, lekko, lekko stronniczy.
Woo! Tak jest! Kiedy jest ci źle, uśmiechnij się! Woohoo! Kiedy na coś nie stać cię, uśmiechnij się! Woohoo! Kiedy w Polsce żyje się źle, uśmiechnij się! Kiedy ktoś na ciebie krzywo patrzy się, uśmiechnij się! Wow, wow! I zawsze kiedy gorszy humor masz, zawsze kiedy czegoś boisz się i gnasz, uśmiechnij się, uśmiechnij się, uśmiechnij się, uśmiechnij się.
Bo zawsze może być jeszcze bardziej źle. Woohoo! Wow, wow! Zawsze może coś rozboleć cię, więc lepiej już teraz uśmiechnij się. Kiedy Włodek gra na gitarze, to uśmiechnij się.